Wczesne wykrycie choroby pozwala na podjęcie wczesnego leczenia, co może zapobiec poważnym konsekwencjom tej choroby. I aby wcześniej wykryć taką chorobę raka jelita grubego, można skorzystać z badań profilaktycznych. Pierwsze takie badanie to jest badanie krwi utajonej w kale, które jest w pakiecie badań z programu Profilaktyka 40+. Jest to program przeznaczony dla osób po 40 roku życia, z którego może skorzystać każda osoba, która zgłosi się do takiego realizatora programu profilaktycznego. Wypełni ankietę, można zgłosić się z dowodem osobistym, nie potrzeba skierowania i wśród wielu badań jest właśnie to badanie, które pomoże wykryć nieprawidłowości w funkcjonowaniu właśnie jelita grubego. Kolejna rzecz jest to profilaktyczna kolonoskopia. I taka profilaktyczna kolonoskopia jest skierowana do pacjentów po 50 roku życia do 65 roku życia. Jest to grupa osób najbardziej narażonych na zachorowanie na raka jelita grubego. I tutaj również mamy umowy podpisane z 20 placówkami w Wielkopolsce. Można się do nich zgłosić bez skierowania i z takiego badania skorzystać.